Przed nami czarny ciągnik, to jest największy traktor produkowany przez fabrykę Valtra. Jest to model S353, maksymalna moc silnika tutaj to jest 370 koni. Ciągnik wyposażony we wszystkie nowinki, jakie tylko występują w ciągnikach rolniczych. Przekładnia standardowo w nim jest bezstopniowa, ma dwa tryby pracy. Jeden jest do prac ciężkich polowych, drugi jest do prac transportowych. Napędza ten traktor silnik AGCO Sisu Power o pojemności 8,4 litra z systemem redukcji katalitycznej tlenków azotu SCR. Ciągnik wyposażony standardowo w oś amortyzowaną, przedni tłus. Tylny udźwig podnośnika to prawie 12 ton. Traktor bardzo komfortowy, wyposażony jest w fotel nie tylko z podgrzewaniem, ale i z klimatyzacją. Wszystkie pozycje regulowane są w sposób elektryczny. Kabina zawieszona jest na układzie amortyzacji, którą Valtra nazwała Autocomfort. Jest to 4 poduszki pneumatyczne, które potrafią samopoziomować kabinę, czyli jeśli traktor jest lekko przechylony, te poduszki, które znajdują się niżej, podpompowiują się tak, że kabina zawsze jest w pozycji poziomej utrzymywana. Jeśli jakieś byłyby bliższe pytania i więcej informacji potrzebne, zapraszam do nas tutaj do namiotu. Tam z kolegą Pawłem jesteśmy przez cały czas, także mamy na stoisku dwa ciągniki. Jeden jest o mocy 100 koni, to jest najprostsza nasza wersja seria A. Drugi to ciągnik o mocy 150 koni, to jest ciągnik serii B. Jeszcze dodam tylko, że Valtra to są ciągniki produkowane w naszej fabryce w Skandynawii, w Finlandii, niedaleko miasta Nokia, w mieście Suolahti. Ciągniki robimy na zamówienie, także można sobie wybrać wszystko łącznie z kolorem tego traktora. Są to traktory, które napędzane są silnikami AGCO Sisu Power. Fabryka też znajduje się w Finlandii. Są to ciągniki naprawdę najwyższej klasy, najwyższej jakości i bardzo oszczędne. Serwisowanie tych traktorów odbywa się co 500 motogodzin, czyli mamy troszeczkę większe oszczędności, jeśli chodzi o koszty serwisowania, bo nie wykonujemy przeglądów co 300 motogodzin, tylko co 500. Dziękuję bardzo.